Jestem kandydatem do Sejmu z listy Platformy Obywatelskiej z miejsca siódmego. Jestem najmłodszym kandydatem na liście rekomendowanym przez Stowarzyszenie Młodzi Demokraci. Chciałbym też nawiązać pokrótce do mojego hasła wyborczego. Dlaczego Podlaskie jest seksi? Seksi to dla nas przede wszystkim atrakcyjność. Przez ostatnie kilka tygodni spotykaliśmy się z mieszkańcami całego województwa, rozmawialiśmy z nimi, pytaliśmy ich o opinie, z których jednoznacznie wynika, co widać na naszych, na zaprezentowanych przez nas filmach na naszej stronie internetowej i na Facebooku, że mieszkańcy cieszą się z tego, że tu mieszkają, doceniają swój region, doceniają to, że rozwija się od jakiegoś czasu. Natomiast zwracają też uwagę na pewne niedoskonałości, pewne mankamenty, które jednak ten region posiada i od których, do których też należy nawiązać. I właśnie na tych opiniach ludzi, na wszystkich mailach, które również do nas przez te kilka tygodni spływały, starałem się zbudować kil- kilka swoich najważniejszych celów, z którymi chciałbym pójść do tych wyborów. I chciałbym teraz pokrótce tych cztery najważniejsze w mojej ocenie z nich Państwu przedstawić. Często na przykład słyszeliśmy od mieszkańców naszego regionu, że problemem jest brak pracy. W mojej ocenie takim podstawowym elementem dobrego rozwoju gospodarczego jest dobrze rozwinięta infrastruktura komunikacyjna. Dlatego najważniejszym celem na najbliższe lata w naszym regionie będzie dokończenie budowy dróg S sześćdziesiąt jeden, to jest droga Via Baltica, w tym obwodnica Łomży, droga S osiem oraz droga S dziewiętnaście. Dokończenie, zrealizowanie tych inwestycji spowoduje, że nasz region stanie się bardziej atrakcyjny dla potencjalnych inwestorów, którzy inwestując w nasz region będą mogli po prostu tworzyć miejsca pracy dla naszych mieszkańców. Kolejnym czynnikiem, o którym często słyszeliśmy, jest właśnie problem znalezienia pracy, zwłaszcza młody, przez młodych ludzi. Jednak pewien dysonans stworzył się, kiedy słyszeliśmy od przedsiębiorców, że mają problem ze znalezieniem pracowników do własnych firm. W mojej ocenie problem ten wynika z tego, że obecnie system edukacji w Polsce nie do końca przystaje do potrzeb rynku pracy, który w tej chwili mamy, który po prostu jest dynamiczny, zmienia się ze względu na rozwój gospodarczy i z tego, że zmieniają się pewne trendy i pewne, pewne, pewne oczekiwania rynku.
W mojej ocenie należałoby z tego, z tego względu doprowadzić do większego sprzężenia, do silniejszego sprzężenia systemu edukacji z przedsiębiorczością. To przedsiębiorczości powinni, przedsiębiorcy powinni nakierowywać właśnie system edukacji, powinni zwracać uwagę na to, jakie elementy praktyczne powinny być wdrażane do systemu edukacji, w jakim kierunku powinni kształcić się studenci po to, by wchodząc na rynek pracy byli wykształceni w tym kierunku, czy to ze szkół zawodowych, czy, czy z uczelni wyższych, żeby ich wykształcenie było adekwatne do aktualnych potrzeb, aby wchodząc na rynek pracy mieli większą pewność zatru- stabilnego zatrudnienia w swoim regionie, w tym regionie, w którym chcą mieszkać. Kolejnym elementem, na który często zwracano uwagę, są zbyt niskie zarobki. I w mojej ocenie tutaj dobrze koresponduje z tym problemem jeden ze sztandarowych elementów programu Platformy Obywatelskiej, jakim jest obniżenie podatków przy założeniu docelowym, że podatek, jednolity podatek dochodowy, dla, zwłaszcza dla młodych, dla osób o najniższych zarobkach, miałby być na poziomie, będzie na poziomie dziesięć procent, jeżeli oczywiście ten program zostanie wybrany przez, jakby, prze, przez, przez obywateli w nadchodzących wyborach. On promowałby również rodziny, duże rodziny, ponieważ dochód, z którego miałby być obliczany podatek, miałby być obliczany w stosunku do e, mieszkańców, do, do liczby członków danego gospodarstwa domowego. Stąd promowałby on rodziny z dziećmi. I ostatnim elementem, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest jeden z największych atutów naszego regionu, jaki, jakim jest środowisko, jego, jego walory tury, turystyczne, jego jeszcze do tej pory nieskazitelność, która wynika z czystości naszego środowiska, z jego nie do końca jeszcze takiego uprzemysłowienia, które powoduje, że jest ono na skalę kraju określane mianem chociażby zielonych płuc Polski. Z tego względu uważam, że powinniśmy zdecydowanie bardziej otworzyć się na alternatywne, odnawialne źródła energii. Dlaczego akurat w ten sposób? Uważam, że nasz region, który jest typowo regionem rolniczym, może być liderem chociażby na przykład w produkcji biogazu, ponieważ jeżeli rolnicy są tak naprawdę, produkują wiele substratów, które mogą być właśnie tymi substratami potrzebnymi do produkcji energii z biogazu, To byłby dla nich też dodatkowy element na zagospodarowanie takich elementów jak, czy, czy też alternatywny sposób pozyskiwania dochodu poprzez uprawianie roślin energetycznych, którymi są na przykład trawy, kukurydza, buraki cukrowe czy sorgo. I w mojej ocenie powinniśmy w odpowiedzialny sposób, bo też to, to musi być rozstrzygane w odpowiedni sposób, w odpowiedzialny, w taki sposób, żeby było również opłacalny. Musimy stawiać na takie źródła energii odnawialnej, które będą po prostu najbardziej wydajne. Dzisiaj e, technologia idzie do przodu, wchodzą nowe rozwiązania. My musimy edukować również społeczeństwo, żeby społeczeństwo otwierało się na te źródła, żeby przekonać do tego, że warto z tego korzystać, bo to też stwarza większą możliwość bezpieczeństwa energetycznego poprzez to, że stwarza większą konkurencyjność i też stwarza większe zabezpieczenie w przypadku, gdy zaczynają rosnąć ceny energii. W mojej ocenie również poseł powinien być przede wszystkim aktywny, zwłaszcza w takim regionie jak nasz. W regionie, który często bywa określany mianem Polski B. Osobiście nie zgadzam się na to, żeby nasz region był określany takim mianem i po to właśnie potrzeba nam aktywnych ludzi, żeby walczyli o to, żeby pozyskiwać źródła finansowania zewnętrznego, po to, żeby nasz region miał szansę lepszego rozwoju, odbicia się od tego stanu. Dzisiaj rozwijamy się, zmienia się nasza infrastruktura chociażby rekreacyjna, ale musimy postawić jeszcze bardziej na rozwój gospodarczy, po to, żeby mieszkańcy mogli po prostu, nie musieli wyjeżdżać do większych aglomeracji albo nie musieli szukać pracy za granicą. Dlatego dzisiaj należy zastanowić się, czy w ogóle poszuki- zastanawianie się, czy Łomża, czy nasz region powinien otwierać się na imigrantów, tym bardziej jeżeli dzisiaj nasi mieszkańcy muszą wyjeżdżać, poszukiwać pracy, czy to za granicą, czy w innych aglomeracjach, tym bardziej powinniśmy zwrócić na to uwagę, czy właśnie Łomża powinna być tym bardziej obciążana przyjmowaniem emigrantów z zagranicy. Podsumowując całą moją dotychczasową akcję Podlaskie jest seksi, cieszę się bardzo, że miało ono tak pozytywny odbiór wśród mieszkańców naszego regionu, ponieważ, tak jak mówiłem, tak jak wspominałem, widać, można to zaobserwować na, na filmach, mieli, otrzymaliśmy wiele maili, było wiele odwiedzin naszej strony, naszych, wiele wyświetleń filmów. I z tego względu mam ogromną, wiążę ogromną nadzieję z tym, że ta marka Podlaskie jest seksi będzie kontynuowana w najbliższej przyszłości i w dalekiej przyszłości, ponieważ wierzę, że to będzie taki z jednej strony promocja dla naszego regionu, otwarcie się właśnie na promowanie, pokazywanie naszych atutów, I co ciekawe, do, otrzymujemy już zaproszenia z nowych, od nowych miejscowości, kolejnych miejscowości, które zapraszają nas, które chcą pokazywać, właśnie chcą pochwalić się tymi atutami, tymi walorami turystycznymi, które, z którymi dysponują na swoim terenie. I właśnie w ten sposób, promując w taki trochę nieszablonowy sposób, możemy promować nasz region i walczyć o to, żeby zmieniać jego postrzeganie i, i, i budować jakby jego pozycję i jego rozwój. Na bazie takich pozytywnych emocji, na bazie atutów. Dzisiaj musimy szukać tego, co jest naszym atutem i gdzie możemy tak naprawdę, z czym możemy tak naprawdę się pochwalić po to, żeby przyciągać dzisiaj ludzi do tego, żeby, że warto i przekonywać ich, że warto inwestować w Podlaskie. Bardzo Państwu dziękuję. Proszę o pytania.
Czyli Podlaskie jest seksi, to jest pana hasło, tak?
Jest to hasło wyborcze moje i jest to...
To jest hasło wyborcze.
Tak.
Ale to hasło jest od kiedy? Od...
To znaczy tak, akcja, akcja Podlaskie jest seksi, pod hasłem Podlaskie jest seksi jest prowadzona od trzech, czterech tygodni.
Bo to jest, to nie jest...
To była akcja prowadzona w terenie, w, podróżowaliśmy po całym województwie, spotykaliśmy się z mieszkańcami różnych miejscowości, e, otrzymywaliśmy również, zachęcaliśmy do wyrażania swoich opinii, wysyłania swoich ocen tego, jak postrzegają nasz region, żeby, żeby wskazywali po prostu te pozytywne elementy, ale też, żeby, żeby nie, jednak nie zapominać o tym, co jest, co nie do końca jest jeszcze dobre, tak? Co, gdzie jest, są jeszcze braki, bo o to wszystkim chodziło, tak? Zbudowanie programu musi wiązać się z tym, że trzeba poznać też opinię ludzi. Poseł powinien być przede wszystkim blisko ludzi, powinien wchodzić w bezpośrednią interakcję z nimi. Wtedy tylko może być skuteczny, wtedy może być dobrym posłem, takim, z którego mieszkańcy będą zadowoleni, jeżeli on rzeczywiście będzie mógł, jeżeli będzie w stanie, jeżeli będzie chciał, jeżeli będzie na tyle aktywny i kreatywny, że pozna potrzeby mieszkańców swojego regionu, który reprezentuje. Czy mają Państwo jakieś pytania jeszcze?
Struktury Platformy Obywatelskiej pana popierają miejskie?
Tak, dostałem rekomendację od Zarządu Krajowego Stowarzyszenia Młodzi Demokraci oraz dostałem rekomendację od struktur Łomżyńskiej Platformy.
A dlaczego tutaj nie ma właśnie działaczy Platformy Obywatelskiej?
Proszę?
Dlaczego nie ma tutaj kierownictwa Platformy Obywatelskiej miejskiego?
Wie pan co, ta konferencja jest przede wszystkim poświęcona temu, by zainaugurować moją kampanię. Ja chciałem tutaj zaprezentować przede wszystkim to, z czym chcę wyjść do ludzi, tak? Co mam do zaoferowania, jakie są moje działania, jakie do tej pory udało mi się podjąć i to, z czym chciałbym...
To te działania to jest to Podlaskie jest seksi, tak?
To tak, to był, to był, to był, to była to przez ostatnie tygodnie moja jakby aktywność była skupiona głównie na projekcie Podlaskim jest seksi. Po to właśnie, żeby, żeby jakby zbudować to zaplecze, jakby takie informacyjne na temat tego, czego oczekują mieszkańcy.
A kojarzy pan, który polityk partyjny mówił, e, nazwa partii jest sexy?
Proszę?
Kojarzy pan, który polityk partyjny, jakiej partii mówił, nazwa partii jest sexy? Nazwa partii w cudzysłowie, bo tam była wstawiona konkretna nazwa partii, jest sexy.
E, przyznam szczerze, że, że nie, nie spotk- nie, jakoś nie, nie dotarła do mnie taka informacja.
S L D było sexy.
Czyli to hasło było... Mhm, to ja przyznam szczerze, że...
Hasło to jest w zupełnie innej, innej bajce. S L D było sexy, ja.
Mhm.
Klęska. S L D poniosło klęskę po tych wyborach.
Być może, wie pan. Ja przede wszystkim, przede wszystkim naszym zamysłem utworzenia tego hasła było przyciągnięcie uwagi. Ono miało być w pewien sposób lekko, być może kontrowersyjne, ale dla nas sexy, sexy, jeszcze raz podkreślam, oznacza przede wszystkim atrakcyjność. Cała jakby koncepcja, która była przez nas prezentowana i z którą wychodziliśmy do ludzi, miała przede wszystkim cel, aby zainteresować ich i poznać ich opinię. Nie, tutaj ona nie była jakby prowadzona w jakiś kontrowersyjny sposób, czy, czy, czy nie szukaliśmy jakiejś, jakiejś większej kontrowersji. Samo hasło miało być wystarczająco chwytliwe, aby przyciągnąć tę uwagę.
Polityka jest sexy?
Wie pan, to już zależy od indywidualnego podejścia. Myślę, że dla zwykłego Kowalskiego, dla zwykłego obywatela nie do końca, ponieważ kiedy obserwujemy dzisiejszą scenę polityczną, polityków, którzy od dwudziestu pięciu lat zasiadają w Sejmie, w ławach sejmowych i tak naprawdę widzimy ciągle te spory, takie, takie często nieeleganckie, często ta kultura gdzieś polityczna jest zatracana. Myślę, że powoduje, że ludzie dzisiaj potrzebują czegoś nowego, potrzebują nowych ludzi, nowych twarzy. Myślę, że chcieliby przede wszystkim postawić na właśnie na te nowe twarze, na nową energię, na ludzi z nowym pomysłem, z takim pomysłem na, na nową, lepszą Polskę, tak? Że już pewne, pewne elementy, które funkcjonują od dwudziestu sześciu lat, powoli się wyczerpują. I dzisiaj chociażby ten podział, który się tak wyraźnie zarysowuje między chociażby dwiema najsilniejszymi e, siłami politycznymi, powoduje, że potrzeba tak nowej energii, nowych ludzi, którzy będą też często potrafili w taki bardziej elegancki i bardziej kompromisowy sposób ze sobą rozmawiać, bo w mojej ocenie e, nie jest potrzebne, spory są dobre, tak? Bo spory rodzą pewne nowe, no, nowe koncepcje, nowe, nowe jakieś wizje i trzeba się ze sobą spierać i tego nie wyeliminujemy, tak? Różnimy się, społeczeństwo się różni. Natomiast musimy w taki sposób ze sobą rozmawiać, żeby dążyć do mimo wszystkiego tego wspólnego celu, o którym już mówiłem, że tym naszym wspólnym celem polityków, nieważne której siły politycznej, powinno być dobro mieszkańców. I dlatego też sam deklaruję, tak, że ja uważam, zawsze zresztą tak, tak staram się praktykować swoją działalność społeczną czy polityczną, by rozmawiać z różnymi ludźmi, nieważne pod jakim szyldem politycznym startują, kandydują czy, czy, czy działają, funkcjonują. Z każdym trzeba umieć rozmawiać. Do, z każdym trzeba umieć współpracować, by dążyć do, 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 do jakiegoś wspólnego celu, bo, bo taka, taka jałowa dyskusja, jałowe spory, które do niczego nie prowadzą, powodują tak naprawdę, że tracimy czas, tracimy energię, a dzisiaj nie mamy tak naprawdę czasu. Dzisiaj świat idzie do przodu, świat się rozwija, mamy nowe technologie, yy, mamy środki unijne, które musimy w odpowiedni sposób wykorzystać. Dzisiaj stoimy przed wielką szansą. Przez kolejne lata, kolejna perspektywa finansowa z Unii Europejskiej to jest osiemnaście i pół miliarda złotych na nasz, tylko na nasze województwo. I dzisiaj bardzo ważne jest, żebyśmy odpowiednio te środki wykorzystali, żebyśmy, bo już kolejna perspektywa, kolejny budżet unijny, myślę, że już, na, znaczy myślę, na pewno nie będzie już aż tak y, dla nas korzystny, być może już wtedy staniemy się płatnikiem w Unii y, i dlatego bardzo istotne jest, żebyśmy tak wykorzystali ten, te, te środki, żeby na tyle napędzić naszą gospodarkę, żeby ona była w stanie sama funkcjonować. I dzisiaj dlatego ważne jest skupienie się na rozwoju gospodarczym, na stymulowaniu naszego rozwoju gospodarczego. I już przez ostatnie osiem lat w tej ostatniej perspektywy udało nam się dużo zmienić, udało nam się zbudować drogi, akwaparki, prawda, jakieś bulwary, ścieżki rowerowe. Fajnie, że powstają też inwestycje rekreacyjne, że ludzie mogą z tego korzystać, ale bardzo ważne jest to, żebyśmy za te osiem lat, kiedy już te środki nie będą do nas wpływały, kiedy będziemy musieli sami się tak naprawdę utrzymać, nasze państwo będzie musiało funkcjonować bez tego wsparcia ze środków unijnych, aby na tyle napędzić tą gospodarkę, żeby ludzie byli w stanie odpowiednio się odnajdować, żeby, żeby, żeby oni byli tym beneficjentem tego, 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 tego rozwoju gospodarczego, żeby oni mogli to odczuć w swoich portfelach i żeby mogli po prostu, żeby nie było tak, że oni będą przechodzić obok tych akwaparków i zastanawiać się, no fajnie, że mamy akwapark, tylko dlaczego mnie na niego nie stać, tak? Może mnie stać, ale nie stać mnie, żeby pójść z całą swoją rodziną. Dlatego dzisiaj musimy otwierać się na nowe rozwiązania i otwierać się na, na to, by przede wszystkim stawiać się, jak jeszcze raz to podkreślę, na rozwój gospodarczy. O czym czasami niestety zapominamy, bo inwestujemy w takie inwestycje, które może są atrakcyjne wizualnie, może są atrakcyjne pod takim względem marketingowym, ale nie do końca one przystają do, do realiów, jakie dzisiaj mamy, bo, bo dzisiaj, dzisiaj prawda jest taka, że w naszym regionie naprawdę potrzeba większego, zdecydowanego wsparcia dla ludzi, aby oni mogli po prostu tutaj mieszkać. Jeżeli oni powtarzają, że oni chcą tu mieszkać, że oni są szczęśliwi, że podoba im się tutaj, tylko oni muszą mieć do tego warunki, muszą mieć przede wszystkim godną, stabilną pracę.
Jak pan myśli, ile Platforma weźmie mandatów?
W naszym okręgu? Wie pan, gdybym był w stanie to przewidzieć, ciężko mi tak powiedzieć, to, za, to o tym będą...
Mamy czternaście do podziału, no tak ułatwimy.
Mamy czternaście do podziału, tak. Pamiętam, że, że jak pamiętamy, cztery lata temu PiS wziął sześć, Platforma wzięła pięć. Eee, I reszta po jednym, tak? Te komitety, które weszły do Sejmu, wzięły po, po jednym. Ciężko przewidzieć. Wiemy dobrze, jaka jest sytuacja, tak? Ja... Wiemy, w jakim żyjemy regionie. Wiemy, kto tu tak naprawdę cieszy się silnym poparciem. Ja mimo wszystko tak naprawdę dlatego właśnie staram się prezentować swój punkt widzenia, swoje... Nie, nie staram się nie być koniunkturalistą, tak? Dobrze wiem, że to nie będzie łatwo tutaj przekonać mieszkańców do tego, żeby popierać taką partię, a nie tę inną, która cieszy się zdecydowanie, jak dobrze wszyscy otwarcie o tym można powiedzieć, wiemy, dużym poparciem. Ale dzisiaj przede wszystkim trzeba rozmawiać o tym, nie o tym koniunkturalizmie, ale o tym, co, co realnie nam potrzeba. Co, co tak naprawdę, tak jak mogę panu odpowiedzieć, no ile weźmiemy mandatów, tyle ile ludzie nam jakby dadzą, bo to ludzie głosują, to każdy głos się tak naprawdę liczy i to ludzie o tym decydują. I to jak oni, sobie, jak oni, jak ludzie, obywatele o tym zdecydują, to będzie, poznamy już dwudziestego piątego października. My oczywiście, no ja, ja ze swojej strony będę robił wszystko, by przekonywać mieszkańców, żeby popierali właśnie mnie, tak? I tutaj też mogę zaapelować, zwłaszcza do mieszkańców Łomży, warto głosować na kandydatów z Łomży. Popierajmy kandydatów z Łomży, bo tak naprawdę to jest bardzo istotne dla, dla naszego regionu. Łomża dzisiaj stać na więcej niż jednego posła, jak do tej pory, tak? Możemy, możemy powalczyć o więcej mandatów, tylko musimy przede wszystkim wspierać tak naprawdę tych, którzy, którym jak najbardziej leży na sercu właśnie dobro akurat tego subregionu naszego województwa.
To ile tych mandatów będzie? W pana ocenie, no nie wiem, no dwa, trzy, jeden, pięć.
Wie pan, no...
Tak spróbujemy urealnić to, no.
Nie jestem w stanie panu powiedzieć, bo sondaże pokazują, są takie, a nie inne, tak? My się sondażami staramy za bardzo nie przejmować. Ja się za bardzo nad tym nie, nie zastanawiam. Ja nie, nie staram się śledzić sondaży, ja się staram przede wszystkim ciężko pracować, spotykać się z ludźmi, rozmawiać z nimi, przekonywać.
Wierzy pan w to, że dwudziestego szóstego października obudzi pan się rano i ktoś zadzwoni i jest pan posłem?
Wie pan, gdybym w to nie wierzył, to bym nie kandydował. Bo zawsze, kiedy w życiu staram się podejmować kolejne wyzwania, staram się walczyć o najwyższe cele. Nigdy nie, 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 nie idę na półśrodki, tak?
I, i na tyle, na ile mogę, na ile, ile mnie stać, na ile jestem realnie to możliwe, staram się walczyć o to, co jest jakby najwyższą stawką. Więc pytanie, czy, czy, czy wierzę w to? Tak, oczywiście wierzę, dlatego, bo inaczej nie, nie po prostu nie potrzebuję, jakbym mógł podejść do człowieka na ulicy i powiedzieć mu, proszę pana, proszę oddać na mnie głos, ponieważ, ale mimo wszystko nie wierzę, że się dostanę. Ja wierzę w to, ja wierzę, że to się da zrobić, tylko do tego potrzeba ciężkiej pracy, dużej mobilizacji, którą ja deklaruję, że przez kolejne tygodnie będę ciężko wykonywał, spotykając się z mieszkańcami, czy to Łomży, czy, czy całego regionu, po to, żeby ich przekonywać, że to warto postawić na młode twarze, na nowych ludzi, na nową energię i kreatywność, którą ja osobiście mogę wnieść do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.